Witam was, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. Przed odcinek, jak wiecie, to się zmieniło. To się zmieniło i to jest... A, czyli pucharki specjalne. Wszystko. Ciekawe. Oczywiście jeszcze nowego zadymiarza nie ma. Jak i nie ma jeszcze karnetu. Kurwa. No jeszcze nie ma karnetu, no niestety. Ale myślę, że będzie git. Dobra, no to zagrajmy na tą gierkę. W ogóle mam teraz nową nagrywarkę. Więc napiszcie, czy jest git. Ojeju, nie ma, no wgrywa. Edgarem mi się sztos gra, zagrałem jedną gierkę. Testować, czy nie wywali tego brawla. Mojej aktywacji. Jakby Edgar jest dobry na taki... On jest taki, ma takie bólowe ustawienia. Jest dobry na wszystkie mapy, na którym ból używa. Na szczęście mam na nim gadżet. Mogę sobie wyskakiwać do na przykład i to po prostu. Ale dojeżdżać właśnie. Właśnie chłopak, który miał 10 HP i ja go nie trafiłem. Ojeju, ojeju. To manewrować. No dobra. Kurwa. No to sobie jeszcze zatrzymamy. Dobra, dobra, dojeżdżamy. Co jest? Dobra. Dobra. No i to sobie tylko ładujemy X-ka. No i skaczemy. Nie, lagi. Dobra, ale drugie miejsce. Sztos. 8 pucharków. Jakieś tam punkciki. Myślę, że możemy sobie jeszcze jedną zagrać na zadanku. I to będzie zadanie. Ile mamy gorącej strefy? Jedno. Spróbujmy. Barley plus gorąca strefa. Widziałem, fajne craftowanie. Ja bym chciał mieć Spike'em. Żeby mieć jeszcze tego skina. Dobra. Pierwszy raz w ogóle gram na gorącej strefie. Nie wiem, o co chodzi w gorącej. Ale wiecie. Grałem tam z 2-3 razy. To dalej mi pokazuje, bo nie na tym koncie. No więc sobie poczekamy, I to już wygraliśmy. To oni do nas nie przyjdą. Dobra, przechodzimy do...
Been a pleasure.
Oni tak czy siak będą musieli iść tutaj.
I'm ready to serve.
A tutaj jest ten. Dobra, ale go rozwaliłem. Nie no dobra, widzimy się, jak coś się stanie. No i Ezwina jak na gorąco i ciekawe. Dobra, nie wiem, no, czy na pewno tego nie zrobimy. Myślę, że poza nagraniami będę robił zadania. Dobra. No i Ezwinek. Łatwo z nimi. I jest tak.
I'm ready to serve.
Będę teraz leciał po kogo? Po Bo czy po Tika? Po Bo. Jak niektóre moce myślę, że będą... Nie wiem, no. Dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobało. A jeszcze tutaj pokażę wam na szybko sklep, co ja mam. Na przykład mam pierożkowy Daryl. Fajnie, tu pierożka z sosami. To są już ostatnie szanse na nich. Teraz sobie żadnego nie kupię, co nie? Ten skin do Shelly jest fajny. O, fajne skiny. Czy ja to są w tym obrębie gemy? Nie. Ale mam nadzieję, że w 4 dni dobiję ten poziom. 500 gemów i myślę, że 500 gemów załaduję już na go do końca? Chyba tak. Albo nie, prawie do końca. Tak mam mega dużo monet. 700. A więc to spodobało, widzimy się pewnie albo na openingu, albo z jakimś gameplayem. Napiszcie, czy byście woleli gameplaye, czy jakieś openingi, czy wasze poradniki do Brawl Stars, czy do Among Us. Jak to na przykład zrobić.